Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska żąda od premiera Mateusza Morawieckiego dymisji koordynatora służb specjalnych Mariusza Kamińskiego. Ponieważ wiemy, że premier Morawiecki sam tej decyzji nie podejmie, apelujemy do prezesa Kaczyńskiego, żeby dał zielone światło Morawieckiemu, bo ta dymisja jest konieczna. Dymisja Banasia to za mało. Marian Banaś pełnił najwyższe urzędy w Polsce, dlatego że pozwolił mu na to Mariusz Kamiński. To podległe mu służby, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Centralne Biuro Antykorupcyjne pozwoliły Banasiowi, który miał kontakty ze światem przestępczym, którego oświadczenia majątkowe były od początku nieprawdziwe, który wprowadził mafię VAT-owską do Ministerstwa Finansów, to służby pozwoliły Marianowi Banasiowi pełnić te zaszczytne funkcje i jeśli na czele tych służb stoi do dzisiaj Mariusz Kamiński, to znaczy, że do dzisiaj służby nie funkcjonują, a państwo polskie jest pozbawione parasola ochronnego, który służby muszą państwu zawsze dawać.
Szanowni Państwo, 60 dni kompromitacji, prawie 60 dni kompromitacji polskich służb specjalnych, polskiego rządu i PiS-u w sprawie pana prezesa Banasia. Przez te 60 dni, blisko 60 dni nie robiono kompletnie nic. Pan premier Morawiecki odkładał lekturę raportu Centralnego Biura Antykorupcyjnego, prokuratura nie zajmowała się tą sprawą. Należy zadać sobie dzisiaj pytanie, dlaczego? Co takiego wiedział pan Marian Banaś, że był nietykalny, że dopiero wczoraj nastąpiło jakieś przełamanie w tej sprawie? Dlaczego jest tak, że premier Morawiecki lekceważył tą sprawę? Dlaczego jest tak, że służby specjalne w tej sprawie nie działały? To są wszystko pytania, na które powinniśmy my jako posłowie, ale przede wszystkim opinia publiczna uzyskać informacje. Ale jest w życiu publicznym przede wszystkim coś takiego jak odpowiedzialność polityczna. Odpowiedzialność polityczna tych, którzy nominowali i wskazali pana Banasia do najważniejszych stanowisk w Polsce. To oni dziś muszą także odpowiedzieć, jak to się stało, że pan Banaś pełnił funkcję szefa Najwyższej Izby Kontroli. To oni muszą odpowiedzieć na to, jak to się stało, że służby nie wyłapały dziwnych kontaktów pana Banasia, że nie wyłapały nieścisłości w jego oświadczeniach majątkowych, że przez wiele dni pan Marian Banaś był wyjęty spod polskiego prawa. Nie musiał martwić się o to, w jaki sposób prowadzi swoje interesy. Apelujemy o dymisję, żądamy dymisji pana Mariusza Kamińskiego, żądamy dymisji pana Macieja Wąsika.
Oni, jako koordynatorzy służb specjalnych, w tej sprawie nie zadziałali. Oni nie dają rękojmi tego, że sprawa pana Banasia wobec innej osoby się nie powtórzy. Służby specjalne, tak jak powiedziała pani poseł Leszczyna, mają bronić państwo, a nie jakiegokolwiek nominata PiSu. Dziś ze strony polityków PiSu słyszymy nawoływanie do pana Banasia, żeby złożył rezygnację. Ale przecież prawda jest taka, że to jest ich człowiek. To oni wynieśli go do najważniejszych stanowisk w państwie. Nie da się zaprzeczyć temu, że to pod ich parasolem rozwijała się kariera pana Banasia. Jeżeli dziś czytamy tweety chociażby pani rzecznik Mazurek, wcześniej wicemarszałek, teraz europosłanki, która mówi, że pan prezes Banaś milczy, że to skandal, to ja mam dla pani Mazurek i dla polityków PiSu jeden przekaz. Weźcie telefon i dzwońcie do Banasia. Niech rezygnuje, nie czekajcie. Dzwońcie do Banasia, przecież wiemy z materiału superwizjera, że pan Banaś odbiera telefony. Odbiera od swoich znajomych telefony, więc pewnie je odbierze i od swoich znajomych, którzy zrobili go ministrem finansów, a potem szefem Najwyższej Izby Kontroli.
Szanowni Państwo, przed chwilą premier Morawiecki ogłosił, że jeżeli pan prezes Banaś nie poda się do dymisji, to PiS ma plan B. Ale nie musiało być planu A i planu B, gdyby od początku ktoś nadzorował proces powołania pana Banasia na stanowisko prezesa Najwyższej Izby Kontroli. To państwo, mając pełnię władzy, mając służby, mając prokuraturę, mając wszelkie instytucje państwa, dopuściło, że człowiek, na którym ciążą tak poważne oskarżenia, służby musiały o tym wiedzieć, został prezesem Najwyższej Izby Kontroli. Wcześniej pracował w Ministerstwie Finansów, w którym dochodziło do wyłudzania VAT-u. To jest sytuacja wyjątkowa. Mamy do czynienia z ogromnym kryzysem w państwie, ponieważ na stanowisku prezesa Najwyższej Izby Kontroli znajduje się człowiek, który nigdy na tym stanowisku nie powinien się znaleźć. To jest niebywały skandal, trzeba z tego wyciągnąć wnioski i tę sprawę trzeba rozwiązać. Dzisiaj mamy sytuację, w której w Sejmie większość to PiS, mamy sytuację, kiedy większość w Senacie to opozycja. Dzisiaj ponad podziałami można wybrać prezesa Najwyższej Izby Kontroli, który będzie spełniał wszelkie standardy, który będzie dawał rękojmię uczciwości. Dzisiaj takim gwarantem tego jest właśnie profesor Grodzki, marszałek Senatu, że nowy prezes NIK-u może być kimś wyjątkowym, kimś, kto w polskim państwie będzie łączył, kimś, kto w polskim państwie będzie wzorem dla urzędników, a nie kto będzie pośmiewiskiem i kto zaraz może stanąć przed prokuratorem i przed sądem. Czas wreszcie z tym skończyć.
Szanowni Państwo, PiS przez 4 lata robił z Mariana Banasia kryształowego szeryfa, który walczy z mafiami. Okazało się, że szeryf jednocześnie był twórcą mafii VAT-owskiej i dzisiaj PiS udaje, że z Banasiem nie ma nic wspólnego. Nie dajcie się oszukać. Apelujemy i żądamy od premiera Morawieckiego. Dymisja Mariusza Kamińskiego jest warunkiem sine qua non, żeby PiS w ogóle dalej mógł sprawować władzę w Polsce. Jeśli macie Państwo pytania, jesteśmy do dyspozycji.
Jeszcze jedna rzecz. Szanowni Państwo, jeśli mogę, pani poseł, zwróćcie Państwo uwagę na wczorajsze spotkanie. Spotkali się pan prezes Banaś, pan poseł Kaczyński i pan minister Kamiński. Przecież to wskazanie pokazuje tak naprawdę, w jakim trójkącie rozgrywała się odpowiedzialność za te ostatnie tygodnie. Pan prezes Banaś, pan poseł Kaczyński, który wskazał pana prezesa Banasia. Przecież wiemy, że w polskim Sejmie żadna decyzja nie zapada bez zgody prezesa Kaczyńskiego. No i na samym końcu trzeci aktor tego ponurego przedstawienia. Pan minister Mariusz Kamiński. Człowiek, który odpowiada za służby, które nie potrafiły wyłapać kontaktów pana Banasia. Człowiek, który odpowiada za to, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego udzieliła panu Banasiowi stosownych poświadczeń do informacji tajnych i ściśle tajnych. Ta trójka, to wczorajsze spotkanie, to są główni autorzy kompromitacji związanej z panem Banasiem. Każdy z nich powinien ponieść konsekwencje. Banaś dymisję, Kamiński dymisję, a pan Jarosław Kaczyński, ufam, że wyborcy ocenią to przy najbliższych wyborach.
To ja mam pytanie o służby. To jest tak, że służby wiedziały i nic nie mówiły, czy też w ogóle nie dopatrzyły się jakichkolwiek nieprawidłowości i w oświadczeniach majątkowych Mariana Banasia, i w jego powiązaniach z krakowskimi przestępcami? Gdzie tkwi problem w działaniach?
Znaczy, panie redaktorze, trudno powiedzieć, co byłoby gorsze. Jeśli służby nie dopatrzyły się w oświadczeniach Banasia, w kontaktach Banasia z przestępcami niczego złego, to znaczy, że nie nadają się do wykonywania swojej roli, pełnienia swojej roli, wykonywania swoich funkcji. Jeśli z kolei wiedziały, a w moim przekonaniu musiały wiedzieć, to znaczy, że chroniły bandytów. Pozostawiam Państwu odpowiedź na pytanie, co jest gorsze.
Panie redaktorze, ja przewrotnie odpowiem na pana pytanie. Jak można ocenić państwo, w którym służby specjalne, wyspecjalizowane służby specjalne, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Centralne Biuro Antykorupcyjne nie są w stanie wyłapać tego, co jesteście w stanie wyłapać wy jako dziennikarze?
Jeżeli mam, proszę, niech każdy z nas, każdy z widzów, każdy z czytelników, radiosłuchaczy odpowie sobie na pytanie, czy normalnie działa państwo rządzone przez PiS, w którym dziennikarze działają skuteczniej niż służby specjalne?
To jeszcze o tego kandydata na marszałka, na prezesa NIK-u. Czy opozycja będzie wystawiała swojego po raz kolejny i czy po raz kolejny ewentualnie byłby to Borys Budka?
No, takie decyzje dopiero przed nami. Na razie mamy urzędującego prezesa Najwyższej Izby Kontroli i większość w Senacie, dlatego jesteśmy w stanie zadeklarować, że nie pozwolimy na to, żeby kolejny kandydat, jeżeli doszłoby do dymisji pana prezesa Banasia, pochodził właśnie z tej Republiki Banasiowej.
I większość w Senacie.
To nie może być człowiek pokroju pana Banasia, to nie może być kolejny nominant PiS. Jeżeli pan Banaś poda się do dymisji, to oczekujemy, że kandydatem wspólnie wybranym przez Sejm i Senat będzie człowiek o nieposzlakowanej opinii, który będzie gwarantował, że nowy prezes NIK-u to będzie urzędnik krwi i kości. Osoba uczciwa i naprawdę kryształowa, a nie kryształowa tylko według marszałka Karczewskiego.
Ale będziecie przedstawiać swojego kandydata?
Zapewne tak.
A może to, że jest pewien spór między panem Banasiem a partią rządzącą, to może dobrze z punktu widzenia niezależności prezesa NIK. W tej sytuacji może prezesa NIK, no prezesa NIK.
Czego niezależności? Czego niezależności? A, okej.
Panie redaktorze, mówi pan, w swoim pytaniu buduje pan tezę, że jest spór pomiędzy partią rządzącą a prezesem Banasiem.
No bo
Wie pan, ja 2 dni temu byłem na Komisji Kontroli Państwowej, tam byli posłowie PiSu, był pan prezes Banaś, nie widziałem tego sporu, ale powiem panu więcej. Byli dwaj, jeden aktualny poseł PiSu, a jeden były poseł PiSu, którzy byli wybierani na wiceprezesów. No ciężko nie widzieć dealu politycznego, który jest pomiędzy panem Banasiem a PiS-em. W moim osobistym zdaniem, ale to pokazuje, ale tak naprawdę fakty wydają się oczywiste w tej sprawie. Rączka rączkę myje, pan prezes Banaś ma zapewniać z jednej strony bezpieczeństwo PiSowi, PiS ma zapewniać bezpieczeństwo Banasiowi, a te rytualne wezwania pani Mazurek, pana Kaczyńskiego, że oczekują dymisji, są niczym innym, jak tylko i wyłącznie próbą przekonania społeczeństwa, że PiS z Banasiem nie ma nic wspólnego. Ma wiele wspólnego. Wiele osób z tych, które dzisiaj apelują, nie tak dawno, na tamtej sali, na sali plenarnej, wiedząc, bo byli uprzedzani przez posła Kropiwnickiego o tym o toczącym się postępowaniu CBA, wiedzieli, a mimo to dzielnie wciskali zielony przycisk, przycisk za kandydaturą Banasia. Dziś oni wszyscy są winni. Winni afery Banasia.
Dzięki.
Dokładnie tak i pamiętajmy jeszcze o jednym. W każdej rodzinie mafijnej przychodzi w pewnym momencie do kłótni i wtedy ofiary są po obu stronach i myślę, że tym razem będzie dokładnie tak samo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.